Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Wielkie tłumy szły z Jezusem. On odwrócił się i rzekł do nich: Jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Kto nie dźwiga swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw i nie oblicza wydatków, czy ma na wykończenie? Inaczej, gdyby położył fundament, a nie zdołałby wykończyć, wszyscy patrząc na to zaczęliby drwić z niego. Ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał wykończyć. Albo jaki król, mając wyruszyć, aby stoczyć bitwę z drugim królem, nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy w 10 000 ludzi może stawić czoło temu, który z 20 000 nadciąga przeciw niemu. Jeśli nie, wyprawia poselstwo, gdy tamten jest jeszcze daleko, i prosi o warunki pokoju. Tak więc nikt z was, jeśli nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Oto słowo Pańskie. Możemy sobie wyobrazić dzisiaj Jezusa, za którym podążają tłumy. I w którymś momencie On odwraca się do nich i mówi właśnie te słowa. My dzisiaj, słuchając tych słów, możemy zadać sobie pytanie, albo zadać to pytanie Jezusowi, ale Panie Jezu, jak to? Ty mówisz o nienawiści?
Jak mamy rozumieć te słowa? O co ci chodzi? No bo trudne są te słowa. Jeśli ktoś nie ma w nienawiści, i tutaj wyliczanka, nawet siebie samego, nie może być moim uczniem. Żeby zrozumieć to dzisiejsze słowo, chciałbym posłużyć się ostatnim zdaniem tej perykopy, którą dzisiaj usłyszeliśmy. Pan Jezus mówi: tak więc nikt z was, jeśli nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. I tutaj takim echem rozbrzmiewają inne słowa Pana Jezusa, bo musimy pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy. Jeżeli rozważamy Słowo Boże, jakikolwiek fragment Pisma Świętego, fragment Ewangelii, nie możemy go rozważać jakby wyjmując go z całości, tylko zawsze w kontekście całego Bożego objawienia. Dlatego, że jeżeli wyjmiemy jakiś fragment z kontekstu, to wtedy możemy się rozminąć z tym, co Bóg rzeczywiście miał na myśli, wyciągnąć fałszywe wnioski. Co nas znowu wprowadzi na manowce i może w nas obudzić jakieś, prawda, sprzeciw wobec Boga, a Pan Bóg powie, no ale przecież ja nie to miałem na myśli. Więc trzeba, żeby zrozumieć Słowo Boże, trzeba je rozważać jakby w kontekście całego Bożego objawienia, czyli tego wszystkiego, co Bóg nam opowiedział o sobie, bo to ma bardzo duże znaczenie. I tak jak wspomniałem, to dzisiejsze słowo znajduje takie swoje odzwierciedlenie w innych słowach Pana Jezusa. To jest 5. rozdział Ewangelii Mateuszowej, wtedy kiedy czytamy tak zwane kazanie na górze. I tam Pan Jezus powiedział takie słowa: błogosławieni ubodzy, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. To ubóstwo w sensie biblijnym oznacza nic innego jak hojność. Hojność i umiejętność obdarowywania. Ta hojność rodzi się z pewnej takiej wewnętrznej postawy. Z tego przeświadczenia, że wszystko, co posiadam, nie jest mi dane na zawsze. Że wszystko, co sobie uzbieram w życiu, co w jakiś sposób zabezpiecza mój byt doczesny, ono nie jest mi dane na zawsze, to nie jest na stałe. No bo w momencie śmierci to wszystko zostanie nam zabrane. Pozostanie nam, zostawimy to wszystko. Nic ze sobą nie zabierzemy. I teraz jakby Pan Jezus zawsze w tym swoim nauczaniu, On nam stawia pewien konkretny horyzont. Tym horyzontem jest życie wieczne. I On cały czas motywuje nas do tego, żebyśmy my, jako ludzie wierzący, no bo określamy się jako ludzie wierzący, wierzący w Chrystusa, podnieśli wzrok z tego, co tu i teraz, bo to tu i teraz, to w jaki sposób je urządzamy nasze życie w tym czasie, Ma znaczenie i ma wartość, o ile tylko patrzymy na to, co jest celem ostatecznym naszego życia, czyli życie wieczne. Bo w oderwaniu od wieczności, od tej obietnicy życia wiecznego z Bogiem, od tej drogi, która wiedzie przez trudne zakręty, bo pójście drogą Ewangelii to jest tak naprawdę umieranie dla siebie samego, umieranie dla tego świata, odrywanie się od tego, co jest doczesne, nie po to, żeby się odciąć od ludzi, nie po to, żeby się odciąć od świata, żeby uciec od świata, tylko żyjąc w tym świecie, bo przecież Chrystus nas tutaj postawił, On chce, żebyśmy byli tutaj w tym świecie, żebyśmy ten świat przemieniali, ale przez nowy sposób patrzenia. I to jest właśnie zawarte w tej dzisiejszej Ewangelii. Jezus stawia nam wysoko poprzeczkę. Jest taka jednostka amerykańska, nazywa się Navy SEALs i oni dokonują poboru wśród, można powiedzieć, elity wojskowych poprzez bardzo trudny kurs. I na końcu tego szkolenia jest tak zwany egzamin końcowy, który się nazywa Hell Week, i tam tak naprawdę doprowadzając człowieka do granic jego możliwości, chcą sprawdzić, czy dany człowiek, dany kandydat jest w stanie przekroczyć samego siebie. Jeżeli to zrobi, no to się nadaje. I teraz Pan Jezus dzisiaj, zwracając się do swoich uczniów, mówi: stawiam wam wysoko poprzeczkę. I teraz na ile wy jesteście w stanie dać z siebie, żeby osiągnąć to, do czego was zapraszam. Wiecie, bardzo często mówimy o tym, że Pan Bóg nas kocha, Pan Bóg jest wobec nas miłosierny i to jest prawda. Ale Jego miłość, Jego miłosierdzie, które On nam objawia, którym nas obdarza, ono w jakiś sposób motywuje nas do tego, żebyśmy przekraczali samych siebie. Ale nie po to, żeby stać się, prawda, jakimś takim zawodowym żołnierzem, który będzie potrafił odbierać życie innym, ale do tego, żebyśmy stali się, można powiedzieć, Jego zawodowymi uczniami, którzy będą szli za Jego głosem, za Jego słowem, którzy będą przekraczać siebie, czyli będą pracować nad swoimi wadami, grzechami, będą powstawać ze swoich upadków, będą przemieniać swoje życie, przemieniać się w myśleniu, jak później napisze nam apostoł Paweł, po to, żeby stawać się nowym człowiekiem, bo celem jest życie wieczne. Wiecie, czasem można ulec takiej pokusie, że przychodzę do Pana Boga i mówię Mu tak: Panie Boże, to jest moje życie. I teraz ja Cię zapraszam do współpracy ze sobą po to, żebyś mi błogosławił. Żebyś Ty mi, prawda, dawał zdrowie, pieniądze, pomyślność, żebyś mnie chronił przed jakimiś niebezpieczeństwami. Czyli wchodzimy w układ. Podpisujemy umowę o dzieło.
Tymczasem, jak czytamy Boże objawienie, czytamy Ewangelię, to Pan Jezus mówi: jeżeli chcesz być moim uczniem, to jedyną drogą jest droga przekraczania siebie. Oczywiście w swojej wolności możesz powiedzieć: sorry, ale nie chcę. Bóg nas uczynił ludźmi wolnymi i On ponosi pewne ryzyko, bo On zaprasza ciebie do wspólnoty ze sobą, ale ta wspólnota, tak jak każda miłość, tak są małżeństwa tutaj, to wiecie doskonale, żeby zbudować zdrową relację małżeńską, to nie wystarczy tylko brać. Bo wtedy ta miłość jest egoistyczna, jest ułomna, jest jednostronna i zazwyczaj wtedy to się kończy dramatem. Ale że koniecznym warunkiem, żeby miłość się rozwijała, to jest umiejętność dawania. Zapominania o sobie. Jak tutaj mamy młode mamy, które przychodzą z dziećmi, żeby tutaj wprowadzić ich do wspólnoty Kościoła. I tatusiowie. Teraz takie małe dziecko, ono wymaga uwagi. Czasami nieprzespanej nocy. Wiele wysiłku i troski. Zapominania o sobie. Po to, żeby zatroszczyć się o to małe nowe życie. Tak samo w relacji z Panem Bogiem. Zobaczcie, Bóg poszedł w tym dawaniu siebie do, można powiedzieć, do granic ostateczności, bo tym jest Eucharystia. My w czasie mszy świętej przychodzimy do Komunii Świętej. A czym jest komunia? Dzieci mówią taki opłatek. Ale czym jest komunia? To jest ciało Chrystusa. Bóg w swojej miłości do ciebie, do mnie, poszedł tak daleko, że postanowił z siebie zrobić pokarm. I tu się dokonuje komunia. Bo owocem tego dawania jest Boga dla nas jest to zjednoczenie z Nim. To Boże życie, które nosimy w sobie. To jest owoc spotkania z Bogiem. Tu nie chodzi o obrzędowość, tu nie chodzi o to, że jesteśmy tutaj po to, żeby sobie jakoś tam wypełnić czas w niedzielę. Bo z pewnością bylibyśmy w stanie sobie zorganizować ten czas o wiele lepiej. Ale przychodzimy tutaj po to, żeby spotkać się z Bogiem, który chce mi dawać siebie do końca. Bo taka jest Boża miłość. Tylko że jeżeli to jest tylko z Jego strony, a z mojej strony nie ma nic, to się nic nie dzieje. Nic się nie stanie. Nic się nie zmieni w moim życiu. W żaden sposób moje życie nie ruszy do przodu, jeżeli ja w to nie włożę siebie samego. To, co Jezus dzisiaj mówi. Kto nie dźwiga swojego krzyża, a idzie za mną, nie może być moim uczniem. Czyli jeżeli nie wezmę swojego własnego życia w swoje ręce, jeżeli nie podejmę tego trudu i wysiłku, żeby to życie zmieniać, żeby wychodzić ze swoich grzechów, żeby wychodzić ze swoich słabości, żeby bardziej ufać Słowu Bożemu i za tym Słowem iść przez życie, no to nic się nie zmieni. To nadal będę w tym samym miejscu, w którym jestem. Natomiast jeżeli odważę się, bo to trzeba odwagi, rzeczywiście uwierzę temu Słowu i pójdę za tym Słowem, to wtedy ja będę umierał dla tego, co jest tutaj w tym świecie. Bo im więcej będę dawał, tym więcej będę otrzymywał, bo taka jest Boża pedagogika. To jest pewien taki paradoks. Im więcej dam, tym więcej otrzymam. Święty Paweł pisze tutaj do Filemona. Straciłeś niewolnika, bo ten niewolnik mu uciekł. Paweł go tam później przygarnął, on się stał chrześcijaninem i później Paweł pisze w liście do niego. Straciłeś niewolnika, czyli to jest twoja strata, ale zyskałeś brata. Czyli w zamian otrzymujesz coś znacznie więcej. Jeśli ja zaufam Bożemu Słowu, Bożej obietnicy, to jeżeli nawet stracę to, co jest doczesne, może jakieś, nie wiem, nieuporządkowane relacje w rodzinie, nieuporządkowane relacje z przyjaciółmi, jakieś nieuporządkowane przywiązanie do tych rzeczy materialnych, nawet jeżeli to stracę, to w zamian zyskuję znacznie więcej. Ale jeżeli się nie odważę na to, no bo bardziej zaufam temu, co mam w garści, niż Bożemu Słowu, to nic się nie stanie. A jeżeli zaufasz Bożemu Słowu, to zyskasz znacznie więcej. Święty Piotr powie do Jezusa: no my uwierzyliśmy Tobie i zostawiliśmy wszystko. I co my za to będziemy mieli? A Pan Jezus powiedział: nikt, kto ze względu na mnie opuścił ojca, matkę, żonę, dzieci. Oczywiście chodzi tu o jakieś takie stare relacje, niepoukładane, takie typowo ludzkie, naznaczone grzechem i słabością. Nikt, kto to zostawił, kto się z tego wyrzekł, nie straci tego, bo zyska znacznie więcej, a jeszcze życie wieczne odziedziczy. I to jest Boża obietnica. Tylko teraz pytanie, które dzisiaj Pan stawia dla nas. Bo Jezus, On zawsze zostawia nam ten margines wolności wyboru. Stawiam Ci konkretne wymagania, bo Cię kocham. Stawiam Ci wysoką poprzeczkę, bo jestem przekonany, że jesteś w stanie do tego punktu dojść razem ze mną. Tylko pytanie, czy odważysz się, czy znajdziesz w sobie na tyle odwagi, żeby za tym słowem pójść, żeby temu słowu uwierzyć. Wybór zawsze będzie należał do Ciebie. Amen.